Ej, a co to są za pająki? Pająk Patty? Pająk Sebek? Ej, oni są na wielkich pajęczynach, nawet Nubek tutaj jest, <laughs> ale gigantyczne. Ej, wszystko w porządku? Patty, czemu ty udajesz pająka albo Sebek? <laughs>
Fajnie tutaj.
No nie do końca, słuchaj, pajęczyna mnie wciąga.
No właśnie widzę, oni udają pająki, ale my zaraz się zmienimy w coś innego. Pająkami nie będziemy, tylko czymś innym. Kliknijcie łapeczkę w górę, a my się zmieniamy wszyscy razem. Patrzcie, po prawej stronie jest Patty, po lewej Sebek, na środku ja. Uwaga, klikajcie łapeczki za trzy, dwa, jeden, teraz bum! I zmieniliśmy się w Cameraman. Teraz to są pająki jako cameraman. Nawet Nubek się zmienił, cameraman. To jest człowiek kamera. Zamiast głów mamy kamerę, czyli bardzo dobrze, mocno widzimy z odległości, wszystko możemy nagrywać. Kamera jest mocna, dlatego że ma da bardzo dobry podgląd i spojrzenie, widzicie? O, tutaj Patty jest. Dobra, kamerameny, chodźcie tutaj wszyscy, tutaj do mnie. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Jedziemy!
Wszyscy jesteśmy pięknie ubrani, bo mamy takie muszki, jest garniturek czarny, ale teraz się odmieniamy, jesteśmy teraz normalni i zaraz robimy losowanie, kto będzie się chował, a kto będzie szukał, bo zaraz e, będzie ktoś z nas kamermanem albo Skibidibi. E, Także oglądajcie samego końca, subskrybujcie kanał z dzwonkiem i my się zamieniamy. Uwaga, losowanie, losowanie, losowanie i kto się zamieni w kogo?
Losujemy.
Uwaga, uwaga i teraz BUM!
I bum!
Ja jestem Skibidibi! Okej, ja jestem Skibidibi.
Ej!
Sebek?
Ja jestem... Nie powiem wam.
Kameraman, kameraman jesteś.
Tak.
Tak jest.
A Nubek.
Okej, Sebek jest kameraman, Patty jest Skibidibi, Nubek jest też Skibidibi.
O.
Okej, jesteśmy Skibidibi, czyli my mamy uciekać jako toalety, się schować, a kameraman będzie nas gonił. Tego, kto dopadnie pierwszego, wtedy odpada.
U-u.
Ostatni wygrywa. Więc y, chodź kameramenie, patrzcie tutaj w ścianę, okej, żebyś tylko nas nie podglądał, w ścianę tam podejdź, do ściany. I patrzcie tutaj do ściany, w tym kierunku właśnie stań sobie tutaj. Ej, ty, kameramenie, chodź tutaj, podejdź tutaj, pokazuję ci, pokazuję ci, tutaj do przodu.
Idź tam, idź tam.
Okej, patrzcie w ścianę, tak, nie może podglądać.
Już staję, już staję.
No, o, weź się odwróć, odwróć, tak, tak, prosto się tutaj, elegancko. I teraz będziemy się chowali w tym budynku, więc idziemy się schować szybko, a wy widzowie możecie wejść na mój sklep. Ej, wiecie, uwaga, że jest nowość na moim sklepie. Nowe koszulki wleciały specjalnie na Dzień Dziecka, na lato dla was. Nowe logo jest, takie fajne, SmileSlow, uśmiechnij się. Sprawdzajcie pierwsza linia w opisie smileslow kropka p l, to jest mój sklep z gadżetami, ubraniami, koszulkami, bluzami, naklejkami, brelokami i, i tak dalej. <laughs> Więc sprawdzajcie, kto by chciał. I teraz my wchodzimy do środka. Chodźcie, chodźcie wszyscy, chodźcie i zamykamy wtedy. Chodźcie, Skibidibi, chodź tu toalet, chodź tu jeden, drugi.
Czekaj, bo się zmier... O, nie mogę przejść. Ja muszę to rozwalić.
Ej, chodźcie, no co jest?
Ile wam tam zejdzie te chowanie się, ja bym już szukał.
<laughs> Oni mogą... Zamykamy. Ej, nie ma podglądania, kameraman nie ma podglądania. Dobra, musimy się teraz ukryć jako Skibidibi.
Ja nie patrzę, do tyłu jestem.
Kameraman nie może nas znaleźć w ogóle, musimy się przed nim ukryć. Kto odpadnie, ten przegrywa.
Ja idę do góry.
Dobra. U góry ktoś poszedł, widziałem, widziałem, ja też chyba wejdę do góry. Czekaj, gdzie by tu się schować?
Idę tutaj.
Patrzcie, ja sobie idę, gdzie by tu wejść? Ktoś się spina do góry, <laughs> wszyscy we trójkę jesteśmy. Ej, proszę za mną nie chodzić, proszę iść stąd. Czekaj, ja może wejdę tutaj. Ej, dobra, będę miał fajną... Czekaj, kryjówkę będę miał tutaj. O, tu jest kozacka, tak. I się schowam tutaj. O, patrzcie, będę się chował jako toaleta.
Ej!
O, jestem elegancko.
Gdzie ty się chowasz? Ja chciałam też w tym miejscu.
Ej, nie ma, to jest moja kryjówka, skibidibi wynocha stąd, a paszą, paszą what?
<laughs> Ja chciałam tu przez ciebie, muszę znaleźć inną.
<laughs> Nie macie. Nara, nara. <laughs> Ja tu jestem, to jest moja miejscówka, to ja tutaj rządzę, to ja szefem jestem.
Spadam stąd wtedy.
<laughs> Dobra, ej, a gdzie jest ty, Nubek?
Dobra, bo nie ma czasu, ja już idę, szukam,
Nie,
Okej, dobra, dobra,
nie?
jeszcze, jeszcze chwilę!
kameraman szuka, dobra, lecimy, a widzowie, wy subskrybujcie kanał z dzwonkiem, pamiętajcie o subskrypcji, dajcie toaletową subika toaletowego, <laughs> czerwonego,
<laughs>
Dobra, widzowie, subika zostawiam, a ja wchodzę na chatę.
pamiętajcie. Okej, uwaga, uwaga, wchodzi i teraz patrzymy, czy wchodzi kameraman, czyli Sebek. On będzie właśnie nas szukał tą wielką kamerą. O, jest, wchodzi, wchodzi, widzę go.
Ja jestem sobie w środku i się rozglądam, także mam nadzieję, że się dobrze schowaliście i tak was znajdę.
Okej, wchodzi, wchodzi, znajdzie nas, ale ja nie, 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 mnie nie znajdzie, ja muszę wygrać.
Ja się bardzo dobrze schowałam.
Ja muszę wygrać. Jestem u góry, patrzcie. <laughs> I później jak on tutaj podejdzie, to tak się schowę, patrzcie, o tak wejdę sobie i będę udawał normalnie, że jestem ścianą. A to pasuje, nie? U góry jest bedrock, ej, <laughs> to, to będzie pasować. Dobra, ja już będę miał skryte z fajną. Ej, czekaj, gdzie jest Sebek? Sebek tam sobie chodzi koło stołu. Gdzieś poszedł, no o nie, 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 wspina się, wspina się, czekaj. Ej, idzie, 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 idzie. Czekaj, chowam się, chowam się. Dobra, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. <laughs> Chowamy się. Dobra, ej, tam jest ktoś? Patty, gdzie jesteś?
Gdzie wy jesteś, tatu?
O. On nas szuka tam na dole, tam na dole, widziałem go, czekaj, gdzie on tam jest? Gdzie on tam poszedł?
Ja też widziałam, że coś się tam
O nie,
Ej, jest ktoś tu
ruszało.
nie, spadłem.
na środkowym piętrze?
Uj, spadłem przez przypadek. A, no szukaj, szukaj, szybciej. O, idzie, idzie, patrzcie, patrzcie. Szukaj, szukaj, chowam się, chowam się, chowam się.
Zaraz was wszystkich znajdę, zobaczycie.
O nie, nie widzę, wszedł, wszedł tutaj.
Mnie tu nie ma. <laughs> Mnie tu nie ma, halo Stefan, mnie tutaj nie ma. Zobaczymy, gdzie on.
Ej, na dach tam może po drabinie? Nie, nie dalibyście rady.
Okej, ja pa... Ej, patrz, przeszedł, widziałem go, widziałem go.
O nie, nie, nie.
Czekaj, gdzie on był? Ej, tam po lewej, po lewej gdzieś?
Cicho!
Czekaj, gdzie on tam szedł? O, widzę go, widzę go, dobra, on tam sobie chodzi. <laughs> Ale z ciebie bambik.
Gdzie wyście mogli tu się schować?
<laughs> Ale z ciebie bambik.
Ej, dobra, mam, mam, mam jednego toilet, mam, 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 tak jest.
Nie! Znalazł mnie!
Co? Znalazł cię, Patty? Patty została odnaleziona.
Znalazł mnie!
O nie, kameraman nie może mnie zobaczyć.
Hahaha, ale jesteście bambiki słabe.
Znalazł Patty. Znalazł Patty, okej, idzie, idzie, idzie. Patrzcie, jak się rozgląda ta kamera na lewo i prawo. E, kamera może się obracać dookoła, więc on nas widzi wszędzie praktycznie. O, jakie mam ząbki, ty. <laughs> Jakie zęby mam, zobacz. O, chłopie, jakie białe w ogóle. Dobra, <clears throat> ja się skupię. Czekaj, gdzie... O nie! <laughs> Tu nikogo nie ma.
Nie idzie tu wejść, ajajaj.
Ej, tu nikogo nie ma jak coś, tu nikogo... Ej, widziałem go po lewej stronie, patrzcie, on tam skacze. Tu nikogo nie ma jak coś, to szukaj dalej. <laughs> Żeby nie znalazł.
Dobra, ja wychodzę.
Dobra, ej, a Patty może mi pomóc, jak już ją znalazłem?
Nie, nie, nie ma, nie ma, nie ma, szukaj, szukaj.
Nie, ja wychodzę.
Zobaczymy. <laughs> Nie ma pomagania, nie ma pomagania. Ej, on był bardzo blisko mnie, tylko nie mógł skoczyć tutaj, iks de. Ciekawe, gdzie jest Nubek. E, dobra, kameraman tam chodzi na dole. On był bardzo... O nie, wspina się, widziałem go, podskoczył tutaj. Widziałem go, widziałem go przez, przed chwilą. On tu był blisko.
Hop, siup, wchodzimy na górę. Ej, widzę, widzę, panie, panie, schodź pan! Widzę tu pana.
Tu nikogo nie ma, gdzie? Gdzie jestem? No to pokaż mnie, wejdź tu.
Czekaj, ja, jak tu wejść, jak tu wejść, ja tu wejść nie mogę.
Jak nie możesz wejść? No to pokaż. Ej, co on robi? Patrz, patrz, patrz.
Opsa, no.
Tu nikogo nie ma, no.
Ja nie wiem, jak ty tu wszedłeś.
No nie ma nikogo, no zobacz, on nie potrafi wejść, cameraman, ale z ciebie bambik. Uwaga, on, on próbuje, on próbuje wejść, ale nie, bo chyba, chyba nie da, nie daje rady, okej, poszedł sobie. Zobaczymy, może znajdzie jakąś inne wejście. O nie, nie! Widzi mnie, dobra, już kij, przegrałem, widzi, patrzy się na mnie, dobra. <laughs> A jeszcze spadł na dół. Dobra, przegrałem, no niestety mnie znalazł, jakiego drugiego. Ale gdzie jest Nubek? Ej, zabrakło jednej postaci, gdzie jest Nubek? Patty, Sebek, gdzie on właśnie jest? Ej.
Ja jestem już na zewnątrz, czekam.
Haha, mam cię, mam cię.
O, jak wi... Dobra. <laughs> Ja widzę, gdzie jest Nubek, ja widzę, widzę, wiecie? Widzicie?
Ej, ja tu też widzę, tu się schował, jak to?
No nie! Znalazł go, znalazł. Myślałem, że go nie znajdziesz. Ole miał skrytkę.
Ja widział głowę, jak on się schylał i to mu głowa wychodziła.
Ej, to było dobre, to było trzysta I Q, patrzcie. Lol, ale skrytka fajna. Dobra, no to teraz lecimy, losowanie robimy drugie. Zobaczymy, kto teraz będzie kamermanem i, i też może ja będę zaraz, bo też będę szukał, no sprawdzimy. Okej, musimy stąd wyjść, wychodzimy i teraz może sobie polećmy, czekaj, gdzie byśmy...
No to ja wygrałem. <laughs> Haha, jak na razie najszybciej wszystkich znalazłem.
Ej, tu będziemy się chować, tu będzie dobre. Schowajmy się w tej grze. Ej, ta gra pokazuje nasze samochody, co? Uj, tu jest samochód. Dobra, jak coś nie widzieliście, to nie mój. <laughs> Dobra, okej, jesteśmy teraz normalni, z powrotem normalni i robimy losowanie, kto będzie kamermanem, a kto będzie Skibidibi albo może jakąś inną postacią. Dobra, uwaga, jesteśmy i teraz losowanie, losowanie. Żu, żu, lecimy, lecimy, uwaga, uwaga, kto kim będzie, kto kim będzie.
Mieszamy, mieszamy.
Ziu. Wow, co? Ja jestem Huggy Wugim? Jak to? Ej, ja jestem umięśnionym jakimś chłopem, jakie mam mięśnie, patrzcie.
A kto jest kameraman?
Ej, a kto jest kameramanem? Halo?
Właśnie.
E, kto to?
Ej, Patty?
Dobra, to ja.
Kto chyba Nubek?
Ej, Shrek?
<laughs> To ja.
Co jest? <laughs> Skibidi?
A, to Patty.
Ej, co jest grane? <laughs> On jest Shrekiem jakimś. Ja jestem Huggy Wuggim. Dobra, okej, to kamermanem jest Patrycja. Patty, podskocz, jeśli to ty.
Tak jest.
Podskocz. O, Patrycja skacze, to jest ona. Okej, to my się chowamy, weź się odwróć tutaj w ścianę.
Zgłaszam się.
W ścianę, patrzcie tutaj w, po lewej stronie.
No dobra, nie będę podglądać przecież, nie?
A my wchodzimy do środka, chodźcie, wchodzimy i się tutaj chowamy w tej grze. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
O nie, wpadłem!
Gdzie by się schować? Ej, dobra, może tutaj wejdę, ale jestem takim grubym, takim wielkim.
Odliczam.
Hmm, czekaj, jakby, gdzie by to dla mnie było miejscówka? Może gdzieś tutaj, czekaj. Może pod wodą, może u góry przylecimy się, może gdzieś tu. O, dobra, tutaj będę. Ej, będę za Sebkiem. Jo, ej, patrzcie, jaka skrytka, za Sebkiem będę. On tu tańczy w ogóle, Sebek. <laughs> Sebek tańczy, a może za nim będę się krywał, albo może gdzieś indziej. Hmm, gdzie by tu się schować? Hmm, pomyślmy.
Jak tam chłopaki znaleźliście?
Ej, tu, tu będę.
Coś ciekawego?
Dobra, wymyśliłem koza kryjówkę. Okej, dobra, już.
Gotowi? Dobra, to idę.
Gotowi, szukaj.
No, to mi się podoba, szybko.
Okej, dobra, ja mam fajną kryjówkę.
Mnie nie znajdzie ta.
Okej, no to... To szukaj szybko, zobaczymy. Mamy tylko się ukrywać w tej grze, więc zobaczymy.
O nie, ja w to wpadłam, mi się w głowie kręci.
Ej, Sebek, mam pomysł. Weź, weź stań tutaj, tutaj Sebek tańczy, ukryj się za nim. Ej, chodź tutaj do mnie.
Jakie ładne samochody tu są.
Ja jestem przy villagerze, no ale dobra.
Dawaj do mnie, ej, widzisz? Ej, tam, tam, pa, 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 tam jest.
Ej, ja mogę latać?
<laughs> Ej, jesteś za mały. Co?
Czy mogę latać?
Możesz latać.
Ale nie, nie ma latania, co jest?
Nie?
Chodzenie, nie ma, nie ma oszukiwania.
No dobra, ale ja wszędzie nie doskoczę, więc nie wiem, czy ktoś się tam ukrył.
Ej, albo weź tym Shrekiem może tam na dół, Sebek, na dół bardziej.
Dobra, weźmy sobie tu, stoimy.
Tu jest strasznie dużo kolorów, bardzo łatwo możecie się tutaj właśnie kamuflować.
<laughs> Szukaj kryjówki. <laughs> I on tam, dobra, on tam jest, okej.
No nie, ja muszę skakać po tych lawach, to jest nie fair.
Ej, ona nie będzie cię widziała, nie będzie cię widziała w ogóle, dlatego że jesteś za murkiem. Okej, on super się ukrywa. Tam w ogóle Sebek
No, ja
Ale fajny
tańczy.
mam dobre pomysły z chowaniem się.
samochód.
On tam tańczy. Ej, tu jest jego auto w ogóle. Sebek, to jest twoje auto? Sebek.
Tak, to moja fura.
<laughs> O, jaka fura, pa, jakie auto. Ej, słyszę Patty.
Ja muszę tu skoczyć.
Idzie, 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 idzie.
O mam, to Sebek jest!
Idzie. O nie!
<laughs>
Najgorzej, Sebek!
Ej, nie znalazła mnie!
No ciebie znalazłam.
Znalazła Shreka, mnie tu nie ma jak coś.
Ja tutaj wskoczyłam.
<clears throat> Pora poszła na dół, nie zobaczyła mnie.
Gdzie? Smile, gdzie jesteś?
<laughs> Poszła prosto, okej, patrzy się na dole, dobra. A jestem u góry. Jest, poszła dalej, patrzcie, poszła, kamerman poszedł.
Villager tu tańczy.
A ja tutaj.
Gdzie jest Nubek? Albo Smileslow?
Sebek tam jest Shrekiem.
Szukaj, szukaj!
No szukaj, szukaj, gdzie jest Nubcio? Teraz ja muszę to wygrać.
Nubcio!
Ja muszę wygrać Hangi Wagi. Ja mam najciężej, bo jestem najwielki, największy, największy. No naj, największy i największy. <laughs> Najwielki, ja chciałem powiedzieć, że umieśniony.
Halo, Nubek! A on tak daleko mógł uciec?
Ale mam plecy, ty chłopie.
O nie!
O, jakie plecy.
Co się stało? O nie, co jest?
No, Patty, jak ci idzie? Czy ja może przeskoczę? Jak ci idzie, Patty?
Nubek! Szukam Nubka.
Jak?
Ej, ja wiem, gdzie jest Nubek.
Gdzie jesteś, Patty?
Nubka nigdy w życiu nie znajdziesz, nie? Taką ma kryjówkę.
Gdzie jest Nubek? Ej, widzę! <laughs> Tam jest, tam jest! Tam, tam! Dobra, Patty, podpowiedź, tam gdzie ty tańczysz, tam gdzie jest twoje auto. Co? Lambo masz? Ej, Patty, nie chwaliłaś się, że masz Lamborghini.
No ja mam Lambo.
<laughs> Masz Lambo. Lambo jako zabawkę.
Tak, tak. Ale ja jestem tu, gdzie tańczę.
Idzie, jest, jest, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam. To zobacz, zobacz, zobacz dokładnie, zobacz dokładnie.
A,
Aaa! Tu mnie nie ma, tu mnie nie było. <laughs>
no to Sebek, co ty tam latasz?
Tu mnie nie było.
To ja, ja jestem Szre- tym, Shrekiem.
O jest to! <laughs> Ale dobre, dlatego że to był kamuflaż z szarym.
<laughs>
Dobre, do...
No, mnie tutaj nie ma.
E!
<laughs> Zobaczyła mnie, dobra.
Znaleziony, dobra.
Okej, ja byłem ostatni. Ej, kogo zauważyłaś pierwszego? No właśnie.
No mnie.
No, czy Nubcia, czy mnie? To jest pytanie.
No bo ja tutaj patrzyłam, ale wtedy widziałam, że Sebek lata i mnie to ten, tak właśnie zwróciło...
A że Sebek tam był? Ej, może mnie nie widziała. Dobra, to...
Zwróciło moją uwagę.
To albo remis, albo ja wygrywam, widzowie. To albo jest remis, albo ja wygrywam, nie? No to zobaczymy jeszcze. Okej, robimy kolejne losowanie.
Dobra.
Teraz będzie szukany może gdzieś w moim domku. O, mój dom jest wielki, ty, to byłoby dobre. Albo w tym domku, tu jest jakiś domek, albo można siłowni, bo zobaczcie, mamy różne jakieś domki, różne miejsca, można sił... A nie, siłownia jest taka... Mm, siłownia, no tutaj może tu będzie słabo, dlatego że tu nie ma zbyt ścian jakichś, ale mój domek już za to ma.
To gdzie my się tam ukryjemy?
Dobra, to mój w moim domku. Okej, odmieniamy się, jesteśmy z powrotem normalni i teraz zobaczymy, kto będzie cameramanem. Jaka następna postać? Uwaga, uwaga, mieszamy się, mieszamy się, mieszamy się, mieszamy, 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 mieszamy i wziu, jestem Skibidibi. Okej, mnie zamieniło w Skibidibi. Żaba? O, Skibidibi? Cameraman, kto jest cameramanem? Nubek?
Ej, to jest Nubek, patrzcie, Nubek będzie kamermanem.
Nubek to jest.
Nubek!
O, lol, lol, Nubek kamermanem. Okej, Patty żabą, a Sebek to skibidi toilet. Okej, idziemy teraz do mojego domu. Dobra, Nubek nie podglądaj, tak, patrzcie, w dół, tak jest, dobrze. Okej, on nie może podglądać tą kamerą. Idziemy się teraz schować do mojego domu, wchodzimy. <laughs> Toalety idą do domu. A żaba też. Ej, żabo, co ty szukasz? <laughs> Żaba.
Idź sam sobie.
Jaka ona wielka, długa żaba.
Szukam jedzenia, daj mi cukierka.
Dobra, weźmy sobie żabo, może tu se siadnie. Ej, jakbym siedział? Ty, to jest dobre, a jakby...
Ja się tu schowam. O, ja mam dobrą skrytę.
Nie, tu nie. Ej, a bo dobra, no to będzie pasować. Ej, to jest dobre, trzysta I Q, Patty ma fajną skrytkę. I weź, przytul się bardziej do krzaków, do krzaków bardziej.
No nie mogę już bardziej.
Okej, dobra, to Patty ma dobrą. Ale czekaj, gdzie ja bym mógł? Może tutaj, czekaj, jakbym tu wskoczył? E, tutaj chyba nie, co? Hmm, może gdzieś u góry, tutaj nie, e, może gdzieś tutaj. O, tu, o ty, jeden, tu jest Sebek. Dobra, to ja może wejdę, hmm, może tutaj gdzieś się skry...
Ej, widzę cię, widzę cię, zobacz moją kryjówkę.
Ja widziałem cię, czekaj, może tutaj wejdę? Czekaj, jakbym to rozwalił i teraz dał ścianę tutaj. Ej, przystawię książki, przystawię książki. Jest, przystawiłem książki, ale nie, no dalej tak wystaje, nie? Wystaje, chyba żebym postawił jakieś kolejne, czekaj, czekaj. Może jak postawię tutaj kolejne takie, czekaj, o, postawię to. Czekaj, czekaj, mam pewien pomysł, ale ciężko tu postawić jest. Hmm, może jakoś inaczej, czekaj, a może za tym bym był? O, za książkami, dobra, mam kryjówkę. Okej, Nubek, szukaj, Nubek, szukaj. Dobra.
Nubcio, dawaj!
Jesteśmy gotowi.
Jestem, postawiłem sobie specjalnie szafę z książkami. Tutaj jest, mam dobrą skryjówkę, więc powinno być ok.
Ej, widzę, idzie, idzie, bo ja jestem tutaj blisko, widzę, wchodzi po schodach, no idzie po schodach.
Idzie, idzie, idzie? Dobra, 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 dobra. Chowamy się, okej. Ja jestem za ścianą, patrzymy teraz, czy... O, widzę!
Uwaga, będziesz szedł w kierunku sypialni.
O, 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 o!
Widzę go, widzę.
Przeszedł koło mnie, przeszedł koło mnie, widziałem! Ej, Nubek poszedł chyba na dół, czy tam po prawej stronie. Przeszedł dosłownie koło mnie, czajcie? O lol, ale miałem farta. Nubcio, szukaj, szybciej! O, idzie, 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 idzie.
Ej, wrócił.
Idzie. Nie zobaczył mnie! Ej, przyszedł koło mnie, patrz, patrzał się na książki, lol. Ej, widzicie go tam, widzowie, w rogu u góry.
Jaką szybko macha tą kamerą.
Ej, on w kuchni jest, w kuchni.
On kamerą szuka. On tak, kamerą tak nawala. Wziu, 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 wziu. On tak, Nubek tak nawala. Ej, Nubek jest ogarnięty, ja nie sądziłem, ty. Dobra, patrzymy tam dalej. Nubcio! Trzeba jakieś odgłosy wydam, czekaj, zagwiżdżę.
Nubek! Tyryryry.
<laughs> Jak gwizdam, widzowie, specjalnie. I ja!
Znalazł mnie, o nie, znalazł mnie.
Co? Znalazł Patty?
Żaba znaleziona.
Widzę go, widzę go, u góry jest. Czekaj, wydaje dźwięki. <laughs> Głębek, głębek. O nie! Kogo znalazł?
Ej, nie! Znalazł mnie! Dlaczego?
Widzę, widzę, tam u góry, widzicie? O, tam jest po lewej stronie.
To nie ja.
Pa, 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 idzie, idzie, idzie. A mnie nie widzi. Przeszedł na prawo. Przeszedł. Oj, tylko nie zwracajcie mojej kryjówki. Moja kryjówka najlepsza za książkami. Dobra, o nie, ktoś tu podchodzi.
Aha, dobra.
Czekaj, gdzie on poszedł? Nubek! <laughs> O nie, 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 nie! Znalazł mnie! No nie, kameraman, ale ty jesteś słaby, haha, ale z ciebie bambik. <laughs> Dobra, okej, to teraz kolejne, ostatnie losowanie. Ej, jeszcze ja nie szukałem, właśnie. A co ze mną? Ja jeszcze nie byłem szukającym, ja też chcę szukać, odmieniamy się. No ja też chcę być kamermanem, a nie, że wszyscy są, a ja nie jestem. Chodźcie tutaj na środek i teraz wybieramy może dom.
Dobra.
Hmm, jaki dom? Może... Hmm, może Sebka?
Mój.
Patty, twój chcesz? Twój, Patty?
Dawajcie do mojego.
Okej, wybieramy Patty domek. Patty, to jest domek Patty, zobaczmy u Patty.
Dobra, idziemy.
Ale tylko ten po prawej stronie ta część.
Okej, dobra, to weźmy sobie tą wtedy i teraz losowanie. Uwaga, uwaga, kto będzie kamermanem, kto będzie kamermanem, losowanie, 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 wziół! Teraz ja jestem, patrzcie, jako kamera, teraz ja jestem kamermanem, patrzcie, to ja biegam. <laughs> Ja będę ich szukał. Okej, Nubek jest Szrekiem, Patty Skibidibi i Sebek te...
A ja jestem tym.
O lol, co to jest? Jaki wielki, <laughs> jakie wielkie koło! E, ty jesteś gruby, <laughs> gruby, mały Bobek.
Ja umiem skakać.
Dobra, ej, ty masz na imię Bobek. Dobra, ej, czekaj.
Dobra.
Czekaj, czekaj, musimy imię mieć. Ty jesteś Bobek, ty jesteś toilet, a ty jesteś Szrek. A ja jestem kamera.
To ile? To ile?
Okej, mały Bobek, dobra, dawaj. <laughs> Co się zmniejsza, powiększa. Dobra, Bobki, chowamy się. Go, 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 Bobki.
Dobra.
A ja nie patrzę.
Uwaga, nie mogę przejść. Nie patrz, nie patrz.
Ja wcale nie podglądam. Ja nie patrzę, nic nie widzę. <laughs> Oszukuję, oszukuję. <laughs> Ja nic nie widzę, ta la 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 la. Ja, ja odliczam pięć, cztery, trzy, dwa.
No teraz nie ma opcji, żebyś mnie znalazł.
Okej, jeden. <clears throat> Dobra, szukam, szukam. Gdzie oni są? Gdzie te bobkowie? Bobek, gdzie jesteś? O to...
Babka nie ma.
<laughs> Gdzie on jest? Ja go nie widzę. Za tymi, za tymi kwiatami ja go nie widzę, ty. Widzicie go, widzowie? Ja go <laughs> nie widzę.
Bo mnie nie ma za, za, za żadnymi kwiatami.
Ja nie widzę jednego, dobra, nie wiem kto tutaj jest, dobra, idę dalej. Hmm, gdzie oni są? Patrzymy. Tutaj nikogo. O, dobra, gdzie oni są? Ja nic nie widzę. Widzowie, widzicie? Gdzie on jest?
Tam gdzie patrzyłeś, tam nic nie ma.
Tutaj, hmm, w wannie go nie ma. Tutaj go nie ma w wannie, zobaczcie. Tutaj też go nie ma. Gdzie on jest? Ja ich nie widzę.
<laughs>
<laughs> Dobra, a gdzie jest Patty? Hmm, ej, czekaj, bo jeszcze jednej...
La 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 la.
A, Patty se śpiewa, ale gdzie ona śpiewa? Czy na dole gdzieś śpiewa? Może gdzieś tutaj w szufladzie. O, w szufladzie, nie?
La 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 la.
Ej, gdzie ona śpiewa? Patrycja sobie robi la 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 la.
A mnie nie znajdzie Sebek.
Gdzie ona jest? Hmm, gdzie ona może się znajdować? Tutaj? Za warzywami? Nie, tutaj jej nie ma. Tutaj za kwia... O, kto tutaj jest? Halo?
To nie ja.
Aha, za kwiatami to Patrycja, ale się schowała. Ej, tu by była żaba, tu Szrek mógł stać, to byłoby trzysta I Q. Okej, Patty została znaleziona przez kamermena, czyli przeze mnie. Okej, teraz idziemy dalej, czekaj, postawmy sobie to. Idziemy dalej, spinamy się. Jeszcze zostały dwie osoby, czyli Sebek i e, właśnie e, Nubek. No dobra, to pierwszy tego znajdę. E, no i zobaczymy, gdzie on jest. Hmm.
Ja go nie widzę. Gdzie ten nubek jest? Widzisz go, Patty? Ja go nie widzę.
Nie, ja go wcale nie widzę.
Ej, widzowie, widzicie go? Bo ja go nie widzę. Czekaj, ja go przestraszę, ja go przestraszę, ja go przestraszę, uwaga. O, bu! Tu jestem! <laughs> Haha, przestraszył się. <laughs> Znalazłem cię, Shreku, nubek, znaleziony.
To teraz mnie, teraz mnie, jak mnie znajdziesz, to chłopie.
Okej, jeszcze Sebek został. Dobra, gdzie jest mały Bobek? Mały Bobek, gdzie on jest? Hmm. Ej, co? Nie ma go? Ej, gdzie on? Gdzie on był? Przecież tutaj byłeś! Ej, widziałem! Nie ma go! Przecież on tu był!
Szukaj dobrze.
Ale jak to? On tu był, on tu był!
<laughs>
Przecież widziałem go i nie ma! Ale...
Mnie tam nie było nigdzie.
Ej, okłamał mnie, oszukał, gdzie on jest? Mm, pod wanną? Czekaj, może pod wanną będzie. Nie, pod wanną nie ma. <laughs> Okej, wannę odkładam. Tak, gdzie on jest? Gdzie on jest? Ej, on musiał się przemieścić. Czekaj, tutaj Bobek, gdzie jesteś? Bobek nie ma przechodzenia jak coś. Czekaj, gdzie on jest? Hmm.
No dobrze, ale ja tylko poszedłem jeden blok do góry.
Co? Gdzie? Czekaj, czekaj, u góry może by był? Czekaj, weźmy, sprawdźmy górę. Uwaga, weźmy, podlećmy sobie do góry. Gdzie jest ten mały Bobek, który się ukrył? Tutaj u góry go nie ma. Tutaj też go nie ma. Bobek nie ma przemieszczania się.
<laughs> Ja cię widzę.
No nie ma się przemieszczania, Bobek. Jak to jest tak, no? Czekaj, a, a ja widziałem go, tylko teraz mi zniknął. Eee, wkurzam się kamermanem, się wkurzam, dlatego że on się przemieścił. E, widziałem coś, tutaj Bobek jest, widziałem! O, ej, on oszukiwał!
Nie, nie, mnie tutaj nie ma, to nie ja.
Mały Bobek oszukiwał, Sebek oszukiwał, dysk, dyskwalifikacja, dyskwalifikacja, je, jesteś brany pod uwagę, przegrałeś, nie wygrywasz.
<laughs>
Ba, mały Bobek oszukiwał.
A jak to? To nie fair.
Sebek przegrywa, <laughs> haha. Widzowie, piszcie komentarze, jak wam się podobało kamermanem i Skibidibi, dajcie znaka. O, tam króliczek jest, patrzcie, król... Ojeju, króliczek na końcu.
Jakie króliczki.
Ej, króliczku, cześć, siemanko, dawno cię nie widziałem.
Ale słodziak.
Ej, zostaw łapeczkę w górę.
Ojej.
Ej, kto, kto widzi łapeczkę, to klika. O, jak on jeszcze się spojrzał. O, ucieka. Ej, zostaw łapeczkę subika, króliczku, nie uciekaj. E, pff, uciekł. <laughs> Pamiętajcie o łapeczce, wbijajcie też na mój sklep. Słuchajcie, mam sklep, nowe koszulki wbiły, smileslow kropka p l, nowość na te lato, na ten dzień dziecka, więc możecie sobie wbić, zobaczyć. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem jeszcze gratis. No i co, widzimy się jutro, odcinki są codziennie, pamiętajcie i do jutra!